I tak to jedziemy z Zośką. I ona sobie kieruje. Patrzy cały czas. Jak tam, Zosia? Kiedy idziesz na egzamin? No kiedy idziesz na egzamin? Tak patrzysz. Mogę zapłacić. No ale żebyś zdała. No chodzą, chodzą. No, widziałem. No co ja mam z tym zrobić? No widziałem, chodzą. No zobacz, idą, idą, jeszcze idą. Aha. Ciekawe, gdzie oni idą, skąd idą, dokąd idą, skąd przybywają.